Halo, halo, dzień dobry. Dzisiaj taki off-topic. Szybka regeneracja rowerku. Regeneracja, bo na przykład przedni hamulec nie hamuje. Tylny już ostatkiem sił. <clears throat> Przydałaby się jego całkowita regeneracja, ale o tym zaraz. No i amorek pordzewiał w środku, praktycznie nie pracuje. Nadgarstki bolą jak cholera i trzeba coś z tym zrobić. A co będzie potrzebne? Będzie potrzebny rower, który trzeba naprawić. Będą potrzebne jakieś narzędzia. Będą potrzebne nowe części. Bez promowania marek. Coś, co po prostu będzie pasować i nie będzie najniższą półką. I teraz tak, parodia z hamulcami. Jakby chciał się bawić w regenerację, rozbieranie hamulców, regenerację tłoczka, wymianę na nim uszczelki, wymianę płynu hamulcowego, wymianę klocków, to nie wiem, ile by zapłacił, ile by to czasu kosztowało, a nowe z klamkami hamulce kosztują. Jest tak.
Nie pamiętam, kiedy miałem działający przedni hamulec i działający przedni amortyzator. Zatrzymaj.